Takie pytanko, czy modlitwa rano i wieczorem, jak się zapomni tej modlitwy, to jest to grzech? I czy ta modlitwa rano i wieczorem jest obowiązkowa?
Na pewno trzeba dbać nam o modlitwę. Trzeba dbać nam o modlitwę absolutnie, bo to jest przestrzeń Twojego spotkania się z Bogiem, to jest przestrzeń budowania Twojej relacji z Nim. Teraz tak. Jesteśmy uczeni od dziecka tego, że jest modlitwa rano i że jest modlitwa wieczorem.
Mhm.
Z czego to się bierze? Bierze się to trochę też z takiej praktyki życia duchowego, które prowadziły zakony. To jest też obecne dzisiaj w życiu kapłana, kiedy odmawia brewiarz, że na każdą porę dnia jako kapłan mam godzinę brewiarzową, czyli rano jest jutrznia, nie?
Mhm.
A przez dzień są inne godziny, a wieczorem jest kompleta. Jest to pewna tradycja, w której ty ten dzień, cały dzień chcesz uświęcić modlitwą. Cały dzień chcesz uświęcić modlitwą. Chcesz zacząć dzień od modlitwy, od spotkania się z Jezusem
Mhm.
i chcesz ten dzień zakończyć spotkaniem z Jezusem. Więc myślę, że jest to piękna i dobra tradycja i warto przy niej trwać, jeżeli masz taką możliwość. Ale jeżeli nie możesz rano się pomodlić, masz problem z tym rano, bo jesteś, nie wiem, młodą mamą, młodym rodzicem, wstają dzieci rano, ciężko jest znaleźć rano ten czas na modlitwę, jakiś taki sensowny czas, jakąś sensowną przestrzeń wyciszenia się na modlitwę, tak? Gdzie czasami wieczorem może masz z tym problem, tak? To w ogóle znajdź w ciągu dnia czas na modlitwę. Bo modlitwa to nie tylko umiejętność nauczenia się jakiejś formuły pacierzowej, ale modlitwa to jest umiejętność tracenia czasu dla Pana Boga. I to jest bardzo piękna definicja. Nauczyć się modlić, to nauczyć tracić się czas dla Boga. Więc jeżeli nie możesz tego zrobić rano, nie możesz zrobić tego wieczorem, to zrób to w ogóle w ciągu dnia. Znajdź dla siebie takie miejsce, taki czas, przestrzeń, gdzie możesz rzeczywiście spokojnie pomodlić się I ta modlitwa będzie pogłębionym spotkaniem się z Jezusem. Więc nie traktowałbym w kategorii grzechu tego, że się rano albo wieczorem nie pomodlisz. W kategorii grzechu bym traktował to, że w ogóle modlitwę ktoś zaniedbuje. Że w ogóle się nie modli. Dlaczego traktowałbym to w kategorii grzechu? Nie dlatego, że łamiesz jakieś prawo, jakieś przykazanie, ale dlatego, że Bóg jest miłością, więc On ciebie kocha. I ty teraz, jeżeli nie modlisz się, to nie odpowiadasz Mu na tą miłość. Czyli ranisz serce Jezusa, które ciebie kocha miłością bezwarunkową, chce się z tobą spotkać. Chce ci powiedzieć, Bóg chce ci powiedzieć, jesteś moim dzieckiem. Ty się z Nim nie spotykasz przez to, że się nie modlisz, czyli jakby odwracasz się od Jego miłości. W tym wymiarze bym widział, że to jest wtedy grzech. Tak? Więc znajdź w ogóle w ciągu dnia czas na modlitwę, żeby spotkać się z miłością, jaką jest Jezus. A jeżeli Go ty też kochasz, to nie mów tylko o tym, że kochasz, ale miłość przemieniaj w czyn. To jest czasami trudne i wymagające, bo trzeba nam znaleźć czas. Ale też zobaczcie, że jakbyśmy tak szczerze mieli sobie usiąść, zrobić rachunek sumienia. Ile my czasu marnujemy na wszystkie różne rzeczy. Ja nie mówię, że one nie są ważne. Są ważne. Jest naprawdę multum ważnych spraw, które robimy. Róbmy je dalej. Ale też jest multum czasu, gdzie ten po prostu czas tracimy. Bezsensownie. I moglibyśmy to wykorzystać na modlitwę, na spotkanie się z miłością, jaką jest Bóg. Bo wtedy też możemy sobie zadać pytanie, nie? Kto jest dla mnie Bogiem, nie? Co jest dla mnie Bogiem? Bo nam łatwo przychodzi deklarować tą prawdę, że Bóg tutaj i tak dalej. Nam się wydaje, że my nie mamy bożków pogańskich, jak mieli Izraelici, ale też je mamy. Tak, bo coś jest ważniejsze niż moja modlitwa, niż moje spotkanie się z Bogiem. Oczywiście, no, żyjesz w świecie, więc ty nie masz prowadzić życia jak zakonnik, jak mnich na pustyni, gdzie on oddaje się tylko modlitwie i tej przestrzeni.
Żyjesz w świecie, więc dbasz o swój dom, o swoją rodzinę, o pracę, znajomych, o to, żeby mieć ten czas. Ale też nie zaniedbuj tego czasu spotkania się z Bogiem, który jest miłością, tak? Więc po prostu pamiętaj, codziennie pomódl się, spotkaj się z Jezusem, który czeka na ciebie. I nie rań, nie zasmucaj Jego serca w ten sposób. Bo to tak jakby czekał na ciebie chłopak albo dziewczyna, tak, na randkę, a ty nie dajesz znaków życia o sobie, nie? Jesteś stworzeniem, Bóg jest twoim stwórcą. To jest nieodłączne źródło twojego życia. Nie odcinaj się od tego, co daje tobie głębię życia. Tak bym to mógł powiedzieć, nie?
Jak rozumieć zmartwychwstanie Jezusa?
Mhm.
Czy jego poświęcenie, miłość, coś takiego? Czy zupełnie inaczej?
Znaczy przede wszystkim jako chrześcijanie na moment zmartwychwstania Pana Jezusa patrzymy w takim wymiarze, że On jest pierwszym, który zmartwychwstał i nam otwiera też drogę do życia wiecznego, do tej perspektywy zmartwychwstania. Więc w ten sposób spoglądamy na tą najważniejszą prawdę naszej wiary, bo zmartwychwstanie to jest istota chrześcijaństwa.
Mhm.
Święty Paweł mówi, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna, próżna, możemy bardziej dosłownie powiedzieć, głupia byłaby nasza wiara, bo wszystko to, co byśmy czynili, byłoby tak naprawdę bezsensowne. A zmartwychwstanie Jezusa otwiera nam zupełnie nową perspektywę. Więc mnie nie tyle interesuje, jak Jezus zmartwychwstał, bo to jest też, zobacz, ciekawe, że ewangeliści nie zanotowali, w jaki sposób zmartwychwstał Jezus.
Mhm. Tak.
Mamy opis jego na przykład męki. Tak? I to ewangeliści w różnym stopniu, tak, zanotowali. Opis męki śmierci Jezusa. Ale żaden z ewangelistów nie zanotował samego momentu zmartwychwstania. Czyli nas nie interesuje z perspektywy wiary to, jak Jezus zmartwychwstał, ale nas interesuje to, co dla mnie to znaczy, że Jezus zmartwychwstał. I rzeczywiście Pismo Święte, Ewangelie pokazują nam Jezusa zmartwychwstałego, który spotyka się z ludźmi, ze swoimi uczniami, z apostołami.
I te wszystkie spotkania to są spotkania, gdzie Pan Jezus przede wszystkim zabiera od nich strach i lęk. Zabiera od nich to takie poczucie beznadziei. Więc zmartwychwstały Jezus przynosi właśnie miłość i nadzieję, zabiera od ciebie strach i lęk i mówi: zobacz, tak jak ja pokonałem śmierć, zmartwychwstałem, żyję, jestem, to tak samo twoja śmierć nie kończy twojego życia, ale otwiera dla ciebie perspektywę życia wiecznego. I w ten sposób spoglądamy na tą tajemnicę zmartwychwstania. Jezus jest pierwszym spośród tych, który zmartwychwstał. A my jesteśmy tymi, którzy zmartwychwstaną, tak, do życia wiecznego. Więc idziemy za Jezusem, bo On właśnie otwiera nam tą nadzieję, że nasze życie nie kończy się tutaj, ale moment zmartwychwstania jest dla nas momentem tego spotkania się z Bogiem twarzą w twarz, gdzie opada ta ludzka zasłona, to nasze poznanie, które mamy tutaj na ziemi, gdzie mamy odpowiedź na wszystkie nasze pytania, wątpliwości we wierze i jesteśmy w jedności, we wspólnocie, w komunii z Bogiem, który jest w Trójcy Świętej jedyny, czyli też jest we wspólnocie osób, bo Bóg jest wspólnotą osób w miłości. I mnie też do tej wspólnoty zaprasza. I zmartwychwstanie jest dla mnie właśnie tym momentem. Jest taka też ikona rublowa, Trójce Święta, gdzie jak tą ikonę oglądasz, ją czytasz, bo ikonę czyta się, jej się nie ogląda, tak ją się czyta, bo ona wyraża pewne prawdy teologiczne, ona jest napisana i ją czytam.
Mhm. Mhm.
To masz to wrażenie, że tam jest to miejsce przygotowane dla ciebie.
Mhm.
I zobacz, że też jest ciekawe to, że Kościół w tych świętach, które obchodzimy, tak, ta tajemnica Trójcy Świętej jest właśnie po zmartwychwstaniu, nie? Że to zmartwychwstanie otwiera tobie tą perspektywę życia wiecznego, zaproszenia ciebie do tej jedności z Bogiem w Trójcy Świętej jedynym. Więc to zmartwychwstanie Jezusa jest zmartwychwstaniem z miłości, z nadzieją, by nam pokazać, że nasze życie ma sens, że nasze życie jest życiem, jednym życiem wiecznym.
Że to, które tu zaczynamy, ono będzie trwało dalej. Będzie trwało w tej perspektywie, miejmy nadzieję zbawienia, jeżeli będziemy wybierali Jezusa.
Amen.
Amen.
Czy jako katolik mogę oglądać lub czytać Harry'ego Pottera?
No to ja bym odpowiedział, że jeżeli spoglądamy na literaturę jako pewne dzieło sztuki, no nie widziałbym w tym nic złego. Tak, jeżeli czytasz książkę, oglądasz film jako pewną fantazę, czy jako coś, co jest pewną fikcją literacką, no to po prostu czytasz książkę, oglądasz film, tak?
Mhm.
Ja wiem, że są tutaj różnego rodzaju głosy w kościele i są tacy, którzy są wielkimi przeciwnikami i tutaj jakby przywołują różne jakieś takie spostrzeżenia, że okultyzm i diabelstwo, ale ja też, moi kochani, powiem tak, ja akurat stoję po tej drugiej stronie. Tak, zło istnieje w świecie. Szatan istnieje, że nikt mi nie zarzucił, że jestem jakimś tutaj liberałem, lewakiem, nie? Bo to niektórzy lubią takie łatki ludziom dopinać.
No.
Ale też nie szukajmy na miły Bóg wszędzie zła. Bo to też jest chore i niedobre. Jeżeli ty wszędzie będziesz widział zło, to nie jest dobre. Bo nie skupiaj się na tym, co jest złe. Skup się na Bogu, bo On jest piękniejszy, bo On jest bardziej atrakcyjny. Więc przeczytasz książkę, obejrzysz film, naprawdę nic ci się nie stanie i tyle.
Mhm. A jestem też ciekawa tak w ogóle poza Q&A, co ksiądz by powiedział na temat takiej muzyki ogólnie, jakiegoś takiego techno, metalu i takich właśnie zespołów różnych.
No.
Czy uważa ksiądz, że muzyka może mieć negatywny wpływ na nas?
A to ci akurat mogę odpowiedzieć. Na pewno muzyka może mieć negatywny wpływ na człowieka i to nie trzeba wcale odwoływać się, słuchaj, do żadnego wymiaru religijnego. Bo to powie ci każdy, kto się na muzyce zna, w sensie ja się nie znam, nie? Ale nawet w takiej psychologii muzyki, że no muzyka wpływa na człowieka, tak? Zobaczcie, że masz nastrój taki, jesteś smutny, słuchasz pewnego rodzaju muzyki. Jesteś wesoły, słuchasz też innego rodzaju muzyki. Jesteś wkurzony, słuchasz innego rodzaju muzyki, tak? Że muzyka Idzie jakoś za sferą twoich emocji i uczuć, tak? I teraz jeżeli ty słuchasz muzyki, która wywołuje w tobie pewne stany, tak? Nie wiem, muzyka bardzo agresywna, muzyka, w której jest mocny rytm, bicie serca, tak? To techno, tak? Jakiś heavy metal, to wpływa na twój wewnętrzny stan. Ja już nie mówię o duchowym jakimś znaczeniu, wiesz, treści, które tam są przekazywane, ale sama technika tej muzyki, tak, może na ciebie wpływać, na twój też rytm bicia serca, na to, czy jesteś bardziej spokojna, czy zdenerwowana. Muzyka nakręca człowieka, tak? Więc to jest zupełnie inaczej.
Mhm.
I tutaj pewnie trzeba być w tym bardziej też ostrożnym. No i sięgać po taką muzykę, która jest piękna, która ciebie czymś ubogaca, która jest wartościowa, nie?
Mhm. No jesteśmy w takim klimacie muzyki, literatury, książek, to jakby ksiądz mógł się podzielić może jakie książki ostatnio przeczytał i które poleca.
Mhm. Tak, nawet tutaj takie dwie publikacje przyniosłem, więc na pewno ostatnio też czytałem książkę, zresztą też na Insta swojego, Piotr Nadolski, wchodzić tam, tak jest.
Mhm. Mhm. <laughs> Polecamy.
Wrzuciłem książkę, która już ma jakiś czas na rynku. Książka ojca Grzegorza Kramera, jezuity i Piotra Żyłki pod nazwą Łobuzy, Grzesznicy mile widziani, więc taka książka jest, promować.
Może taka okładeczka.
I teraz też czekam w ogóle na książkę ojca Grzegorza Wrzenie.
Mhm.
Taka książka. Dostałem w ogóle tą książkę od młodzieży na koniec roku formacyjnego. Jakoś teraz po wakacjach też się zabrałem do niej, ją sobie przeczytałem. Ona jest o tyle bardzo fajna, że ja po prostu też lubię tych dwóch panów, w sensie utożsamiam się jakoś z nimi. Jest mi blisko do ich tego też pewnego spojrzenia na Kościół, takiego otwartego, czy takiego też bardzo ewangelicznego, że nikogo nie odrzucamy, ale że no właśnie, że grzesznicy są mile widziani w Kościele, tak jak w tym tytule, bo ja sam jestem grzesznikiem, tak?
Mhm.
Więc bracie, siostro, tu jest miejsce dla ciebie, bo Pan Jezus ma otwarte ręce na krzyżu, a nie zamknięte, skrzyżowane dla tych tak, dla tych nie.
Mhm. Mhm.
Więc bardzo fajna książka, polecam, można sobie poczytać.
Jest też bardzo fajna książka siostry Małgorzaty Borkowskiej. Zakładeczki wypadły.
<laughs> Zakładać.
Fantastyczna książka. Znaczy ma w ogóle wiele fantastycznych książek siostra Małgorzata, która jest tutaj w Żarnowcu w klasztorze, tak, blisko nas.
Blisko nas.
Książka pod nazwą Sześć Prawd Wiary. Byłem tam też na rekolekcjach i na rekolekcjach, które miała właśnie siostra Małgorzata, które głosiła, więc sobie tą książkę kupiłem.
Mhm. Mhm.
No, jak sam tytuł mówi, są tutaj wyjaśnione prawdy wiary po kolei, typu te Bóg jest jeden, Bóg sędzia sprawiedliwy, tak? Bardzo fajna, słuchajcie, dlatego że jest tutaj właśnie jakby takie teologiczne wprowadzenie do tego, do tej prawdy wiary. I jest też taka część, która mówi o tym, jak to należy rozumieć w naszym codziennym życiu.